Cześć, z tej strony milosztor i zapraszam was serdecznie na kolejny odcinek z Battlefield 3 kampanii dla pojedynczego gracza. Niestety przepraszam was za poprzedni odcinek, który no, nie oszukujmy się, był mizerny. Nie szło mi najlepiej, zginąłem, jak ktoś tam napisał w komentarzach, chyba z 10 albo i więcej razy. Także no dzisiaj postaram się poprawić, ale też może to też być jako tłumaczenie, ale tak sobie po prostu, znaczy no, chodzi o to, że mi się tak średnio grało ostatnio. Nie wiem, czy dlatego, że byłem zmęczony, czy to była już późna godzina, bo faktycznie była, to była już po północy na bank. A wtedy już, no, jestem prawie jak zombie. Także, no, zobaczymy teraz. Teraz są popołudniowe godziny, w których teraz gram, także mam nadzieję, że będzie lepiej. Oby tak było. I jak spojrzałem, no to Kafarov jest właśnie przedostatnią misją. Zostanie nam później jeszcze tylko ostatnia. Także już jesteśmy przy końcu. I teraz na pewno, jeśli będę ginął często, no to przewinę to, żebyście tego nie oglądali. Żebyście nie oglądali non-stop tego samego fragmentu gry. Bo i po co? To jest tylko strata czasu, będę marnował niepotrzebnie wasz cenny czas. Okej, skończyliśmy tutaj, dobra. Aha, to jest ten... O, nie blokuj mnie. Co my tu mamy? Aha, to zostawimy. Dobra. To jest ten głupi moment, który przeszedłem za pierwszym razem, ale później niestety głupio zginąłem. Także jeżeli teraz spróbuję to zrobić, jeśli zginę, to ja to przewinę. Przejdziemy do momentu, kiedy to uda mi się ukończyć. Także spróbujmy ich wykończyć. Jak widać nic nie widać, bo widzimy jedynie latarki przeciwników. Oj, ładuj. Ja się położę, będę mniej widoczny. Nie wchodź na celownik. Kurczę, czyżby pociski zabijały przez te słupy? Ciekawe. Ech. No to mnie ściągnęli. Dobra, słuchajcie, ja to przewinę i widzimy się za moment.
Przygotuj karabin maszynowy, nie pozwól im dotrzeć do helikoptera.
Widzisz ich? Nie, jeszcze nie. Podobno jest trzech. Bzdura, niemożliwe. Trzech ludzi. Там была дверь сзади. Дима, посмотри, можно ли их обойти.
Nie, no to już jest... Nie wierzę.
O matko, ludzie, udało się. W końcu się udało. Nie wiecie, jak ta gra jest przekokszona. O, zdarzało mi się... Nie no, nie, dobra, już nie komentuję, bo to jest wysoki poziom i ja pamiętam z Call of Duty, jak było na najwyższym poziomie, kurcze granaty idealnie lądowały na twoim ciele, także nieważne gdzie byłeś. Także mnie już nic nie zaskoczy po prostu. Okej, idziemy, biegniemy teraz. Wszystko wybucha, jara się. Musimy dorwać Kafarowa, tak? Gdyby jakiś save, kurczę, <laughs> dajcie mi save, błagam, bo jeśli nie było, to ja chyba nie wytrzymam. Po prostu to jest masakra. O, słyszę chyba helikopter, jak startuje. Trzeba go dorwać. A. Tylko nie mówcie, że się spóźniłem, nie? Błagam, dajcie save'a w tym momencie. Błagam. Jest! Dziękuję ci. Dziękuję ci. Och. Na zdrowie tam. Jak ja się cieszę, że dali save'a, naprawdę. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Zrozumcie tą grę, naprawdę, zrozumcie tą grę, bo ja nie mam siły, naprawdę. Słuchajcie, jest save. Idziesz do przodu, twoi biegną, a twoi zawsze biegną do przodu w momencie, kiedy już jest wszystko wyczyszczone. Idziesz, dostajesz w plecy, bo się jakiś koleś zapałętał, jakiś skrypt nie zadziałał i się za tobą respi. Ludzie, litości, no naprawdę. To już jest szczyt wszystkiego. Czekajcie, ja muszę zobaczyć tutaj, co tu się dzieje, bo... Ja nie wiem, czy ten typ, kurczę, został właśnie stąd wyszedł, czy jak? Czekajcie. Nie wiem. Teraz go nie ma niby. Nieważne, olejmy to.
Wow. Wow! Oczywiście, nie? Miałem taką sytuację, gdzie się czołgałem i widziałem, jak lufa... widziałem po prostu lufę przeciwnika. On celował w ogóle w drugim kierunku, gdzieś tam o 10 stopni w innym niż ja się znajdowałem. I w momencie, kiedy wyczołgałem się kawałek, żeby w niego strzelić, on automatycznie od razu się odwrócił i dostałem od niego shota, nie? I w tym momencie zabiliśmy się nawzajem. Także takie się rzeczy dzieją dziwne czasami w tym Battlefieldzie, że to jest głowa mała, nie? Dobra, biegniemy. Dawać, dawać. Aha, i teraz zginąłem, nie? Kurczę, jak to jest randomowe, nie? Naprawdę. Powoli denerwuje mnie. No, nie będę tego momentu przywijał, bo to jest krótki moment. Dobra, zróbmy to jak porządnie, jak przystało, kurczę, na gamera. Bo my tutaj się bawimy, ale no... Rozwalił mnie motyw z tym, że my sobie idziemy do przodu, a za nami nagle koleś się respi, nie? Bo tak mu się podoba, nie? Ach, denerwują mnie takie gry właśnie na singlu. Dlatego Battlefield nie jest stworzony na singleplayer, kurczę. To jest gra multiplayerowa nastawiona na rozgrywki online, a nie na singla. Także tak to wygląda. Dobra, niech oni pobiegną, bo ja wcześniej tak zrobiłem, że ja sobie poczekałem. Oni sobie pobiegli. Okej, no i widzicie, wszystko ładnie po kolei. Wow, ale lagowało. Dobra. No i co? Teraz trzeba tam szybko pobiec, tak? No biegnę. Wow. Jakiś quick time event będzie? Witaj. Spadłowa. Aha, nikt tym nie kieruje, tak? Czyli spadamy. Spoko. Wow. Nice. Nie no, efektywność, o. Efektowność misji jest naprawdę boska. Te zbliżenia.
Słuchaj, to klucz do skrzynki depozytowej w Genewie. Jest twoja, z całą zawartością. Ja ich nie mam! Rozumiesz? Nie chodzi ci o mnie. Nie o... Chodzi o Salomona! Słuchaj, mam informację o Salomonie. Wiem, co planuje. Wiem, dokąd zmierzają walizki. Dogadajmy się. Moja wolność w zamian za informację. Puść mnie, a wszystko powiem. Powiem, dokąd wybiera się Salomon. Wiem, co planuje i gdzie chce to zrobić.
Ajajajajaj, nie mieliśmy wyboru, kurczę, chyba go załatwił.
Czyli tam pojechaliście. Ty i pozostali. Ty, Cole, Montes. Gdybym był na twoim miejscu, zacząłbym myśleć o swoich kumplach. Zastanawiałbym się, co mogłem zrobić inaczej i pewnie wolałbym, żeby to przytrafiło się mnie, a nie im.
Docieracie do willi Kafarowa. Przed głównymi siłami Rosjan. Przed wszystkimi.
Nie przed wszystkimi.
Dima też tam był, zgadza się? I podjąłeś decyzję. W ułamku sekundy podjąłeś decyzję odnośnie swego życia i lojalności. Odnośnie tego, jak wiele gotów jesteś zrobić dla kraju.
Gówno wiecie o decyzjach, które musiałem podejmować.
W takim razie oświeć nas. Przekonaj mnie.
Rozdzieliliśmy się, żeby przeszukać willę. Byłem sam.
Amerykańska inwazja. Aha, teraz jesteśmy jako Blackburn. No tak, bo oni przecież się strzelali z kimś i to prawdopodobnie byliśmy my. Tu już jest po imprezie, tak mi się wydaje, już Kafarowa dorwali. No, dobrze myślałem.
Nie rób nic głupiego. Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom 3 bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z PLR. Ten Salomon ma co najmniej 2 cele. Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku, na Times Square. Musimy go powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym pomóc. Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
Kładź się na ziemię! Powiedziałem, kładź się na ziemię!
Aha, czy ja miałem ich zabić, tak? Nie, ja mam zbyt dobre serce, żeby takie rzeczy robić. Nie, nie, czemu? Kurczę, jaka ta gra jest liniowa, no. Co za fail. Muszę do swoich strzelać. No cholera jasna, no. Tak nie może być. Ach! Sumienie mi nie pozwala na to, żeby kurczę zabijać sojuszników. No ale no trudno, no inaczej nie popchniemy historii dalej. Nie mamy żadnego wyboru, gra jest liniowa i nic tego nie zmieni. Także trudno, musimy podjąć tak straszliwą decyzję i zabić swoich.
Nie rób nic głupiego. Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom 3 bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z PLR.
Kurczę, nie mogę tego przewinąć, no trudno.
Ten Salomon ma co najmniej 2 cele. Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku, na Times Square.
Musimy go powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym pomóc. Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
Kładź się na ziemię!
Cholera jasna, nie.
Pamiętaj, pamiętaj, co powiedziałem. Musimy go powstrzymać.
Prawdopodobnie jeśli mieszalibyśmy do tego politykę, no to gówno byśmy zdziałali, bomby wybuchły, więc trzeba to wziąć na własną rękę. Ale jak ci się teraz dowiedzą, co my właśnie zrobiliśmy, no to ja nie wiem, co się teraz wydarzy. No słuchajcie, została nam ostatnia misja. Oczywiście pewnie będzie kasenka, więc ją odsłuchamy. Ciekawe, na ile będzie trudna i jak długa.
Przyznajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam PLR, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
Co szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarov. 80 tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Prowadzić go.
Czyli o to się rozchodziło tak naprawdę. Zestrzeliliśmy do swoich. Do dowódcy.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił się, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca. Przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest. Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak?
Co to znaczy, że straciliście pociąg?
Ten zasraniec współpracuje z PLR.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira.
Wykorzystał, wszystkich wykorzystał. Powiedział cały złom.
80 tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
14 dnia tego miesiąca.
Co mapy Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewozi transportem publicznym.
Salomon uderzy.
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
6:02. A co?
Dave, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
O cholera. Fajnie się rozpoczyna, śmieciarki przeszły, kurczę. A, nie to wcisnąłem, cholera. Kurde, pomyliłem się z przyciskiem. Ach, damn it. Zróbmy to jeszcze raz. Boże, w takich momentach nawet się mylę. Sorry, przepraszam was, naprawdę. Zróbmy to jeszcze raz. Denerwują mnie te loadingi, naprawdę, one są beznadziejnie, nie wiem, beznadziejnie stworzone, w ogóle ciągle ładuję ten sam moment identyczną ilość czasu, no naprawdę jest do bani. Dobra, teraz B, bo klawisz logo raczej się nie zmienia. Co ja, bez... No a mi nie otworzy kajdanek? Bez jaj. Mam coś do wzięcia? Łe. No dobra. Słuchajcie, ja zaraz przyjdę. Dobra, już jestem. I zrobimy tak, że zakończę ten odcinek i kolejny, już ostatni pojawi się, no, następnym razem. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. To jest Battlefield 3, kampania dla pojedynczego gracza. Komentujcie i zostawcie łapkę, jeśli wam się podoba filmik. Oczywiście zapraszam was na mojego fanpage'a, lajkujcie go oraz wbijajcie na mojego bloga. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.